Nie wyobrażasz sobie, jak często dochodzi do oszustw podczas zakupu auta. Wielu tych oszustw można uniknąć i właśnie w tym wideo wyjaśnię, co możesz spróbować zrobić, aby uniknąć tego problemu oraz jak temu zapobiegać i co zrobić, jeśli już zostajesz oszukany. Maciej Szukała, Legalbase. Kupujesz pojazd. Pierw wyszukujesz na internecie, najlepiej na oficjalnych stronach, nawet na Facebooku. Znajdujesz ten idealny pojazd i pierwsze, co Tobie rekomenduję, zrób bardzo dwa proste wyszukiwania. Jest to W I C, Vehicle Identity Check, sprawdza on na stronie D V L A, załączam też link do materiału. Sprawdza on rejestrację z danymi pojazdu, pokazuje on, czy pojazd w miarę jest adekwatny do tego, co w opisie. Później mam dodatkowo jeszcze już płatny H P I Check, do, do którego też link załączam, w którym sprawdzamy dokładnie, czy auto nie jest kradzione, czy auto też nie jest może podczas leasingu, czy rejestracje nie były zamienione, czy coś pod, pod z numeru rejestracji oraz z numeru V I N, który potem możemy też dodać już będąc przy kupnie, nie jest podrobione. Dodatkowo, jeśli te dwa sprawdziany wychodzą pozytywnie, rekomenduję, aby jak najszybciej pojechać, zobaczyć ten pojazd, bo wiele szybko znika z ofert. Ale tutaj wiele osób mi się pyta, co można zrobić, żeby nie być oszukanym. Z wielu tłumaczeń, które już przeprowadziliśmy, wiele spraw, które pomagaliśmy, najlepiej jest zabrać ze sobą mechanika, zapłacić parę, parę dziesiąt funtów, żeby ten mechanik z nami pojechał, sprawdził pojazd i od razu, jeśli widzi, za-, pokazał jakiekolwiek wady i jeśli te wady już są, poprosił, aby właściciel lub też dealer jasno podkreślił i zapisał te wady, aby obniżył cenę, albo zanotował, że one istnieją i bierze odpowiedzialność w razie jakichkolwiek wad. Jak już zdecydujemy się kupić pojazd, jest bardzo ważne. Mieliśmy wiele sytuacji, gdzie osoba sprzedająca nam pojazd nie była rzeczywiście właścicielem. Dowód rejestracyjny powinien odpowiadać też samemu dokumentowi tożsamości, o który mamy prawo poprosić. <laughs> Możecie się śmiać, ale mieliśmy wiele przypadków, ja sam osobiście dwa, w których musiałem zadzwonić na policję, będąc klientem, bo osoba, która sprzedawała ten pojazd, była złodziejem. Em, Jest bardzo też ważne, mamy wiele przypadków, w którym klienci nasi pozwalają osobie sprzedającej nie pokaz-, nie wydać żadnego dokumentu potwierdzającego, że doszło do sprzedaży. W dzisiejszych czasach pomiędzy godziną siódmą a dziewiętnastą możemy zaktualizować dane o, o nowym właścicielu pojazdu na stronie D V L A. Ponownie załączam link. Robimy to od poniedziałku do niedzieli w tych właśnie godzinach. Poza tymi godzinami bierzemy dokumenty i jest obowiązkiem starego właściciela, żeby poinformować, że doszło do zmiany na nowego właściciela, ale proszę, zawsze zabierzcie kopię potwierdzającą, że doszło do tej sprzedaży.
W Wielkiej Brytanii za bardzo nie istnieją kontrakty, e, które możemy podpisać, lecz wielu sprzedawców prosi, abyście podpisali dokument sold as seen, czyli sprzedany tak, jak był on widziany. W tym momencie wszelkie wady, które były i były one widoczne, najlepiej zanotować, robiąc zdjęcia trzysta sześćdziesiąt dookoła pojazdu i również z wewnątrz. Jeśli już natomiast kupicie pojazd i niestety zostaliście oszukani, mam tutaj bardzo ważne wskazówki. Z wielu tłumaczeń, które prowadziliśmy, musicie zbierać dowody na to, czy była to ukryta wada. Ukryta wada, dam tutaj przykład. Jeśli ktoś wykręcił żarówkę, która mówi o tym, że jest problem na desce rozdzielczej, to jest wada ukryta i w tym momencie możemy roszczyć o zwrot takich pieniążków. W sytuacji, w której e, niestety wada była widoczna i po prostu kupiliśmy pojazd tak, jak go widzieliśmy, tak jak było to po jeździe próbnej, niestety w wielu e, przypadkach możemy nie uzyskać swoich pieniędzy. Dlatego jest bardzo ważne, aby zawsze dokumentować, jeśli już dochodzi do jakiejś wady, pojechać do mechanika i w żaden sposób nie rozmawiać telefonicznie z osobą, która nam sprzedała pojazd, nie tylko osobami prywatnymi, bo wiele firm też oszukuje, nawet dealerów, i prosić, aby wszystko, pełna korespondencja była zawsze w formie pisemnej, na przykład e-mailu lub wiadomości S M S, e, zrobić, udokumentować zdjęcia, zabierać wyceny jakichkolwiek napraw i, i opinie dotyczące, jaka jest wada, i to wszystko przedłożyć jako list przedsądowy, e, w którym jasno podkreślamy, do jakiego problemu doszło. W wielu sprawach, które już tłumaczymy, już w tym momencie rekomenduję skontaktować się z prawnikiem lub też po prostu zaczerpnąć informacji na temat źle sprzedanego pojazdu ze strony rządowej. Tam też jest podane dalsze kroki, które możemy podjąć darmowo lub też zapłacić komuś, aby nam pomógł. Mam nadzieję, że te wszystkie informacje będą pomocne i że nie będziecie oszukiwani przy kolejnych kupnach, bo wielu naszych klientów niestety nadal jest i, i chcielibyśmy, aby było tych spraw mniej, dlatego że nie tylko wy cierpicie, ale też wasze rodziny, no i nasze budżety. Jeśli to wideo było pomocne, proszę dajcie łapkę w górę lub też zasubskrybujcie nasz kanał, na którym mamy wiele informacji, wiele pomocnych wideo, które robimy specjalnie dla Was, abyście mieli dostęp do wielu pomocnych informacji dotyczących życia w Wielkiej Brytanii. A również też może znacie kogoś, komu to wideo może być pomocne. A jeśli tak, przekażcie dalej. Dziękuję. Do zobaczenia.